Witam, witam, Zielone Miasta Planety, RebeStyleMagazyn, Mistyczna Teoria, napisana historia. Gdzie nas znalazłem fajny lokal? Zwolnij, słuchajcie. Przy głównej trasie bohaterów Westerplatte niedaleko otworzyli Biuro Pośrednictwa Pracy Berlin. Tam wam jakby to zadenuncjuję, pokażę, zaprezentuję na stronach internetowych tą firmę Berlin, a tutaj przy okazji, jak ktoś nie chce pokazać, że obok jest lokal Zwolnij. Kiedy przyjedziecie do Zielonej Góry szukać pracy w Berlinie, możecie przyjść tutaj właśnie na kawę. Jest to także lokal I Love You, czyli taki lokal love, gdzie po prostu można przyjść i troszeczkę spędzić miłego czasu. Jest oczywiście także i proletariat, taki lokal troszeczkę biblioteczny, w którym po prostu jest bardzo miły klimat, bardzo bogaty klimat zresztą, w stylu typowo polskiej, fajnej po prostu społeczności, która na pewno ugościłaby każdą osobę, prawda? Jeżeli chodzi o literaturę, są tu oczywiście książki, są tu wyciszenia, jest tu też muzyka klasyczna, jest tu zawsze po prostu, jak to się mówi, ład i pokój. Tak naprawdę, jeżeli chodzi o dzisiejszy dzień, niestety trafiliśmy na czas, w którym nie ma nikogo za bardzo w lokalu, ale zazwyczaj jest tu zawsze parę fajnych osób i zazwyczaj to są piękne osoby. Pozdrawiam Państwa, zresztą już po winobraniu były robione fotografie w tym lokalu, jak był otwarty lokal. Ja tylko pokażę od strony ulicy. O, proszę bardzo, to jest tutaj. Pozdrawiam Państwa. Mistyczna teoria, napisana historia. Zakończymy takim ciastem Charlotte.